Tak wygląda nasza świadomość. Stąd się właśnie biorą błędne wyobrażenia, że przyjmujemy te rzeczy, których byśmy nie chcieli i te rzeczy, które utrzymujemy w swojej wyobraźni, zapisuje się w magazynie wyobrażeń i średnia wypadkowa w danym momencie to, co jest możliwe do zmaterializowania, materializuje się, to, co w danym momencie nie jest możliwe, odkłada się na przyszłość. W taki sposób kształtuje się nasza rzeczywistość. Na pewno spotkaliście się Państwo z różnego rodzaju wróżkami, którzy przepowiadają często przyszłość, jasnowidzów, którzy są w stanie przewidzieć pewne rzeczy. Ludzie, którzy nie wierzą również w takie rzeczy, okazuje się, że wobec nich też się pewne rzeczy sprawdza. Skąd ci właśnie tacy ludzie są w stanie to przewidzieć? Astrolog na przykład. Skąd to wie? Odwołuje się taka osoba właśnie do tego magazynu wyobrażeń, w którym zapisuje się nasza przyszłość. I na tej podstawie może przewidzieć, co nas czeka w naszym losie. Mogą się dziać dobre, pozytywne rzeczy, natomiast podświadomość zaczyna przygotowywać sobie jakieś negatywne doświadczenia, które gdzieś tam się zapisały, które odłożyła na później i one zaczynają się dziać w naszym życiu. Dlatego jesteśmy szczęśliwi, nic o niczym nie wiemy, a może się okazać, że w pewnym okresie naszego życia przyciągamy do siebie negatywne doświadczenia, negatywne zdarzenia. Tak więc to wygląda. Tak pokrótce zobrazowałem. Nie wiem, czy ktoś może ma jakieś pytania co do tego. Tak funkcjonujemy po prostu.
Te głosy wewnątrz, one jakby docierają chyba do podświadomości też, tak?
One wpływają na ten monitor, czyli tworzą nasze obrazy, my to przyjmujemy. Ktoś nam powie, ty jesteś taki i taki, i ja przyjmuję to i tworzę taki obraz siebie. Jeśli w to uwierzę, zapisuje się to w takim zbiorze. W momencie, kiedy mamy już wypracowany ten magazyn wyobrażeń, mamy już jakąś tam wypracowaną osobowość, mamy te wyobrażenia, w tym momencie, jeśli wiadomo, tak jak powiedziałem, że dzieci łatwo się dopytują, chcą jak najszybciej dowiedzieć się o sobie, jak najwięcej. W momencie, kiedy mamy już wypracowane wyobrażenia, trudno przyjmujemy nowe. Niechętnie przyjmujemy nowe wyobrażenia. To jest na takiej zasadzie, że trudno jest zamienić w nas to, co już powstało. Wyobrażenia, które w sobie mamy, trudno jest nam zamienić na nowe, ponieważ już podświadomość ma jakieś wyobrażenia i niechętnie przyjmuje nowe. To jest na takiej zasadzie, jeśli ja, powiedzmy, idę pierwszy raz do jakiejś pracy, w której nie wiem jeszcze, czy dam sobie radę, czy podołam w tej pracy, w momencie, kiedy pierwszego dnia nic mi nie będzie wychodzić, to ja uznam to za fakt. Widocznie ja się do tej pracy nie nadaję. Zgadza się. Pierwszy taki impuls, pierwsza taka myśl się może pojawić. Nie radzę sobie z tym, bo pierwszy impuls był taki, że sobie rzeczywiście nie radziłem. Natomiast w momencie, kiedy ja już 10 lat pracuję w danym zakładzie, powiedzmy, wykonuję daną pracę, I po 10 latach nagle pewnego dnia przestaje mi cokolwiek wychodzić, ja nie podejmę wtedy decyzji, aha, widocznie nie nadaję się do tej pracy, ponieważ mam swoje wyobrażenia. Przez 10 lat wypracowałem pozytywne wyobrażenia, że sobie radzę. Więc w tym momencie jedna porażka nie zmieni naszych wyobrażeń. Czy jedno doświadczenie. Czy w drugą stronę, jeśli mamy jakieś impulsy negatywne na swój temat, uwierzyliśmy w to, dochodzą do nas, ktoś nam mówi coś pozytywnego, że ty jesteś przecież taki i taki, że sobie z tym poradzisz, a odrzucamy to, ponieważ nie wierzymy w to. Przecież wiem doskonale, że sobie nie poradzę, bo sobie nieraz udowodniłem. Zgadza się. I na tej zasadzie nowe rzeczy w pewnym momencie nasz magazyn wyobrażeń odrzuca. Odnośnie tych głosów z zewnątrz, jest taka zasada, że w momencie, kiedy my nie decydujemy za siebie, to otoczenie decyduje za nas. To jest na tej zasadzie. W momencie, kiedy ja wypracuję swój kodeks moralny i mój kodeks moralny będzie podejmował decyzję i on będzie tworzył ten obraz, w tym momencie ja jestem w stanie odciąć się od tego obrazu z zewnątrz. Natomiast jeśli ja nie podejmuję decyzji, nie wiem jaki jestem, to w tym momencie przyjmuję te wyobrażenia. Wiadomo, że w codziennym życiu, jeśli nie pracujemy nad sobą, nie staramy się rozwijać jakby w sobie pozytywnych rzeczy, przyjmujemy te wyobrażenia, realizujemy czyjeś oczekiwania. Natomiast kiedy ja podejmę decyzję, udowodnię wszystkim, że jest inaczej, że się mylą, udowodnię, pokażę, że jestem innym człowiekiem, że sobie poradzę z daną rzeczą, w tym momencie podejmuję taką decyzję, zaczynam wypracowywać taki obraz. I w tym momencie ja wiem, jaki jestem, bo ja siebie kształtuję, więc przestaję uzależniać się od innych ludzi. W podobny sposób możemy w taki bezpieczny, niewinny sposób wpływać na innych ludzi. W momencie, kiedy ktoś nie jest sprecyzowany w danej, powiedzmy, dziedzinie życia, nie wie, jaki jest, w tym momencie możemy wpłynąć na niego swoimi oczekiwaniami.